Hej, hej, witajcie w Diablo 3. Tym razem jesteśmy na poziomie koszmarnym i tym razem chcę wam pokazać, jak załatwić, albo raczej jak po prostu ja załatwiam Beliala, czyli głównego bossa aktu drugiego. Czekajcie, po co tu w ogóle podchodzę? To jest bez znaczenia. Ampułek mam dość, no to idziemy. To jest poziom koszmarny, jak powiedziałem, więc to nie jest już takie proste jak normal, ale nie jest też jakieś specjalnie trudne, tak więc po prostu trzeba uważać na to, co się robi. I let's go. Pominę tą sekwencję, żeby was nie zanudzić. Dobra, panowie, do ataku już, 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 bić ich, bić. To nie jest taki trudny poziom, ale tak jak mówię, trzeba uważać na to, co się robi, bo o ile normal pozwalał nam na to, że mogliśmy sobie bezmyślnie zabijać potwory, tak tutaj o, najmniejsze niedopatrzenie może już być bolesne. Nie mówię, że śmiertelne, bo śmiertelne to jest na piekle. Natomiast jeśli chodzi o samą walkę z bossem, to już trzeba być bardzo czujnym, ponieważ już od koszmaru
Nie dam się pokonać.
zaczyna się coś takiego jak no po prostu jedno uderzenie śmierci. No tutaj Belial widzę też, nie wiem, on chyba nie potrafi tutaj obszarówki teraz rzucić, przez to, że psy go blokują, tak. No to bardzo dobrze, to jest pocieszające. Szty skubany.
Odrzucam tę żałosną iluzję. Patrz na prawdziwego władcę.
Bla, bla, bla. Uhuhu, to się zrobiło wesoło. Dobra, piękny jesteś koleś, wszystko fajnie, ale daj mi grać. Dziękuję. Mhm. Absorpcja. Nie, wow, wow. Mi się jeszcze przyciski mylą w dalszym ciągu. Ej, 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 uff. Przy tym momencie zawsze ginąłem. To był mój taki największy życiowy fail zawsze tutaj przy tym bossie. Jak on robił te eksplozje. No nie było to nigdy dosyć łatwe, no ale... Ech, ja biedny, ja zawsze obrywam od niego. Na Inferno to ja bym już sobie tutaj nie pograł, tak szczerze.
Ojej. Jak widzicie, trzeba trochę myśleć. Nie ma już takiej łatwizny. Zmieńmy miśka, proszę. Dziękuję. Dobra. Wściekł się. Poproszę kuleczki. No i chyba znowu teraz będzie ten moment, w którym ginę. Tak. Znowu jest ten moment. Bardzo wredny moment, przyznam. Nie znoszę go, po prostu to jest coś strasznego tutaj. O. Świetnie, czyli jednak go zabiję. Jednak nie będzie tak źle. Oj, oj, oj. W ostatniej chwili. Absorpcja. Jezus, ja mam więcej szczęścia niż rozumu w tej grze. Dobra. Myślę, że tym razem już sobie z nim poradzimy bez... Ała. Bez problemu. Okej. I leży. Pięknie. Jednak nam się udało. Chciałbym wam jeszcze tylko powiedzieć, że wcześniej nagrywałem tutaj to jakby troszkę dłuższy moment, ponieważ nagrywałem walkę z Zoltunem Kulem i położenie Beliala. Myślę, że Zoltuna Kula zobaczycie sobie tutaj. Natomiast no musiałem usunąć to wszystko tam. A tak jak mówię, ten fragment z Zoltunem Kulem gdzieś tu mam jeszcze na dysku, tak więc no niestety filmik jest trochę krótki, ja wiem. Ale chodziło tutaj o to, żeby położyć tego Zoltuna. Nie mamy tutaj nic ciekawego. Już myślałem, że to jest ten. Jak to się nazywa, Boże, kostur pasterza. Na szczęście nie. Chociaż w sumie szkoda. No, tak więc myślę, że to jest wszystko, co chciałem wam pokazać dzisiaj. No i tyle, no. Zobaczymy się niedługo. Aha, jeśli chodzi o Diablo, o samego Diablo, wybaczcie, że tak przedłużam. Moryc jak zwykle musi przedłużać. Jeśli chodzi o Diablo, położenie Diablo, to on będzie dopiero na piekle. Na piekle go położę albo na Inferno, ponieważ tak jakoś mi się wydaje, że lepiej jest to w ten sposób zrobić. Czyli jakby uchwycić taki epicki moment, że jednak ten trudniejszy, czy tam najtrudniejszy poziom Diablo leży. Bo na normalu czy na koszmarze to bym wam zepsuł smak o tej grze tak naprawdę. No tak więc to jest wszystko, no. Tyle wam chciałem pokazać. Trzymajcie się i do usłyszenia już wkrótce. Pa, pa.